Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dziś pokażę Wam, jak zrobić proste i super efektowne ciasteczka na halloweenową imprezę, czyli palce wiedźmy. Ciasteczka palce wiedźmy będziemy robić na bazie kruchego ciasta z migdałową nutą. Będziemy do niego potrzebować dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, pół kostki masła, pół szklanki cukru, jedno duże jajko, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki soli i trzy łyżki mąki migdałowej. Mąka migdałowa to nic innego jak zmielone migdały. Gdyby jednak nie udało Wam się jej znaleźć, możecie zastąpić ją mąką pszenną, czyli zamiast mąki migdałowej dodatkowe trzy łyżki mąki pszennej. Pamiętajcie, że moja szklanka ma zawsze dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a wszystkie wagi i miary znajdziecie w opisie pod filmem. Oprócz składników na ciasto będziemy potrzebować jeszcze jednego składnika do dekoracji. Są to migdały bez skórki. Można zastąpić je migdałami ze skórką lub można samemu obrać migdały. Wystarczy sparzyć je wrzątkiem, zostawić na dziesięć minut i wtedy skórki bardzo łatwo odchodzą. Ciasto na ciasteczka będę wyrabiać w takim stojącym mikserze, ale spokojnie możecie wyrobić je również w rękach. Teraz wszystkie składniki poza migdałami przełożę do misy miksera. Mamy tutaj mąkę, mąkę migdałową, cukier, sól i proszek do pieczenia i pokrojone na kawałki masło. Wyrobię teraz przez chwilę wszystkie składniki, a kiedy otrzymam coś na kształt sypkiej kruszonki, dołożę jeszcze jajko. Super, zobaczcie, tak to powinno wyglądać. Pora na jajko. I jeszcze raz mieszamy ciasto w mikserze lub wyrabiamy rękami. Tak wstępnie wyrobione ciasto przełożę teraz na blat i zagniotę rękami. Jeśli lubicie piec razem ze mną, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Super, tak to powinno wyglądać. Teraz wystarczy posprzątać i możemy zabrać się za formowanie ciasteczek. Z ciasta będziemy teraz formować wałeczki na palce wiedźmy. Najlepiej jako miarkę wykorzystać własne palce. Chcemy, żeby ciasteczka były nieco chudsze i nieco dłuższe od naszych prawdziwych palców. Warto pamiętać, że one jeszcze urosną podczas pieczenia i dzięki temu właśnie zachowamy proporcje prawdziwych palców wiedźmy. Odrywam sobie teraz kawałek ciasta i formuję wałeczek. Te wałeczki nie muszą być idealne, tak jak nieidealne są wszystkie palce. Jeśli szukacie inspiracji na inne halloweenowe wypieki, zapraszam Was serdecznie na mojego bloga, gdzie krok po kroku na zdjęciach pokazuję na przepisach, jak upiec przepyszne, straszne halloweenowe słodkości. Ok, myślę, że tyle powinno wystarczyć na pierwszą partię. Przełożę sobie teraz ciasteczka na blaszkę i dodamy ostatnie szczegóły dekoracji. No dobrze, teraz na każdy palec dołożę po paznokciu z migdała.
Żeby palce wyglądały jeszcze bardziej realistycznie, dołożę również zmarszczki za pomocą takiego patyczka do szaszłyków. Super, jest idealnie. Tak przygotowane ciasteczka pieczemy w piekarniku rozgrzanym na sto osiemdziesiąt stopni góra i dół bez termoobiegu przez około dziesięć do dwunastu minut. dwanaście minut minęło, po tym czasie ciasteczka powinny być już ładnie zarumienione. Rewelacja, tylko spójrzcie, jak to wygląda. Przełożę je teraz do przestudzenia na kratkę, a wolną blaszkę wykorzystam na kolejną partię. Wyjdą mi z tego przepisu około dwie blaszki ciasteczek. Ilość zależy od tego, jak cienkie uformujecie palce. Na tym etapie można by uznać, że nasza ciasteczkowa misja jest już gotowa, jednak ja pokażę Wam, jak sprawić, by ciasteczka prezentowały się jeszcze lepiej. Przygotowałam sobie tutaj truskawkowy dżem bez pestek i barwnik spożywczy w żelu. Ja używam żelowego barwnika firmy Wilton, który znajdziecie w moim sklepie Ciastkożercy. Link podepnę w opisie pod filmem. Teraz do dżemu dołożę dosłownie odrobinę czerwonego barwnika, żeby stworzyć krwawy sos. Tylko spójrzcie, jak to wygląda. Rewelacja, właśnie o to chodziło. Ciasteczka przełożę sobie teraz na talerz i możemy robić próbę smaku. Pachnie tutaj obłędnie. To jest właśnie ten wspaniały aromat kruchych ciasteczek maślanych i jeszcze do tego migdałowa nuta. No dobrze, próbujemy. Wzięłam sobie takie ciepłe. Nie zapominamy oczywiście o sosie truskawkowo-krwawym. Mmm. Pycha. Rewelacja. Będziecie zadowoleni. Mam nadzieję, że Wasze ciasteczka udadzą się wspaniale. Pochwalcie się koniecznie, gdybyście je piekli i czekam również na Wasze komentarze, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Jeśli szukacie pomysłu na inne pyszne ciasteczka, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia filmów z przepisami na ciasteczka czekoladowe lub ciasteczka owsiane.